O Boże, wylałam wodę. Jesteś w ogóle najlepszą laską ever. I naszych tatów, tat, tatów, tatusiów, <laughs> lubych mężczyzn, mężów, dzieci, bratowych, bra, bratowych, szwagrów. <laughs> Cześć! Witam Was wszystkich na moim kanale po raz czwarty w czwartym filmie i w tym filmie porozmawiamy sobie o prezentach dla niego. W związku z tym, jak już wiecie z poprzedniego filmu, święta są coraz bliżej, zbliżają się wielkimi krokami, a listopad sprzyja różnym promocjom, promkom, sale'om, jak to się mówi, jak kto woli. Sprzyja również temu, że będzie Black Friday, więc wtedy możecie wypatrzyć i wyhaczyć super oferty i super promocje dla swoich lubych mężczyzn, mężów, dzieci, bratowych, bre, bla, bratowych, szwagrów. <laughs> Dla kogo tam potrzebujecie, jeżeli chodzi o tą drugą płeć, czyli o płeć męską. Zaczynając od początku, analizujemy sobie danego faceta, mężczyznę, chłopaka i sprawdzamy, czym się zajmuje, co robi, co lubi, co go interesuje, gdzie dużo spędza czasu, czy lubi wyjazdy, czy lubi wycieczki, czy lubi chodzić na siłownię, czy bardzo dużo pracuje, czy słucha bardzo dużo muzyki, czy lubi biegać, jakiś, jak lubi sport, to jaki. Ma bardzo dużo to wpływu jakby na nasz prezent, przynajmniej powinno mieć, jeżeli chcielibyśmy, aby ta osoba była zadowolona z tego prezentu tak prawie w dwustu procentach powiedzmy. I jeżeli już sobie zanalizujemy tą postać, tego mężczyznę, co lubi, co robi, czym tam się interesuje, wtedy będzie nam o wiele prościej jakby no, dostosować prezent do niego. I idąc takim tropem, to zejdę na dziadków i naszych tatów, ta, tatów, tatusiów. Więc dla tych naszych staruszków yy, ja bardziej preferuję już wtedy, yy, oczywiście w zależności od zdrowia i tak dalej, wszystko ma na to wpływ, więc ja tu nie generalizuję, że to je, musi być, tylko wtedy musicie sobie zanalizować, czy wasza babcia jest na tyle zdrowa yy, i tak dalej, i tak dalej, czy dziadek też, czy mama i tata. Więc wychodźmy z założenia, że to jest zdrowa osoba, yy, w pełni, że tak powiem, werwy, yy, fajnie sobie żyje, korzysta z życia, nie jest zamknięta na świat i na wszystko. Dla tych starszych panów ja osobiście patrzyłabym na przykład na jakąś fajną butelkę koniaka, o ile oczywiście lubi alkohol, więc nie mówię tu, że musi i dla waszego dziadka, i dla waszej babci to będzie super prezent. Nie. Jeszcze raz powtarzam, to jest ogólnikowo na luzie nagrywany w cudzysłowie poradnik. <laughs> E, można byłoby to tak ująć. E, jako co można wymyślić na prezent, czymś się zainspirować tym, co ja tutaj Wam powiem. Więc wracajmy w stronę Dla tych mężczyzn starszych, czyli dla dziadka powiedzmy i naszego taty, ja osobiście patrzyłabym na jakąś fajną butelkę alkoholu, na jakieś fajne whisky, na jakąś fajną wódkę, może gdzieś byliście na wakacjach, może gdzieś coś macie już, może ktoś Wam gdzieś coś dał i to nie jest wcale głupie, bo jeżeli Ty wiesz sam, że raczej z tego nie skorzystasz, a Twój dziadek będzie mega zadowolony, bo jest to prosto, nie wiem, z Grecji, znajomi mi dali wódkę, ale ja tego nie wypiję, bo nie lubię, tylko będzie stało, a dziadek będzie mega zajarany, że jest to grecki trunek, no to daj temu dziadkowi ten grecki trunek, nie musisz mówić, że masz to, nie wiem, znajomych, kumpli, kumpla, czy najlepszej sąsiadki. Po prostu daj dziadkowi dokup do tego coś fajnego, jeżeli masz wyrzuty sumienia wbrew samemu sobie, że Ty tego nie kupiłeś i to nie jest za Twoją kasę, to dokup do tego dziadkowi coś, coś, coś fajnego, nie wiem, dziadek się goli, jakieś używa maszynki, to może zestaw dodatkowych tych ostrzy, tak to się mówi? To też nie jest tania sprawa dla takiego dziadka i dla takiej babci, więc myślę, że też będzie zadowolony. Tata tak, tata tak samo będzie zadowolony z jakiegoś fajnego trunku, z jakichś właśnie wkładów do maszynek, to też jest fajny prezent. Czy w ogóle z nowej maszynki, czy w ogóle tata zawsze mówił, może wasz, że chciałby spróbować albo że się boi używać tych takich elektrycznych, to może zakupcie mu taką elektryczną. Oczywiście w zależności od waszego budżetu, tak jak to powtarzam miliony razy. Jeżeli macie większy budżet, możecie kupić jakąś taką zajebistą, profesjonalną maszynkę do, do, do golenia się, a jeżeli nie, no to po prostu w takiej zwykłej cenie myślę, że do stu pięćdziesięciu złotych znajdziecie już jakąś super maszynkę. Lecąc dalej, to teraz jeżeli chodzi o mężczyzn młodszych. Dla takich mężczyzn moglibyście popatrzeć oczywiście, jeżeli wiecie, że się to komuś przyda, bo jeżeli ktoś nie lubi słuchać muzyki, jeżeli ktoś nie korzysta z telefonu zbyt dużo, nie siedzi na nim, nie ogląda filmów, nie chodzi na siłownię, nie biega, ani nic takiego, to te słuchawki, bo mówię tu o słuchawkach, te słuchawki jakoś super zarąbiście mu się nie przydadzą, ale jeżeli wiecie, że takiej osobie się przydadzą, to myślę, że fajne słuchawki, to jest fajna, posiadanie fajnych słuchawek to fajna sprawa. Słuchawki się przydadzą na siłownię, do biegania, jak ktoś lubi jeździć na rowerze, w domu na przykład, bo nie wyobrażam sobie, żebym ja słuchała coś na telefonie, oglądała, moje dziecko coś oglądało na telefonie czy na telewizorze i mój mąż na telefonie i my wszyscy oglądamy wszystko na głos. No chyba bym zdurniała, więc słuchawki naprawdę to fajna sprawa. Myślę, że nawet jak ten starszy wasz, wasz dziadek czy tata też korzystają z, z tego, że coś tam co chwilę oglądają i wiecie, że do tego telefonu, tableta czy, czy, czy nie wiem, czy laptopa słuchawki będą fajnie działały, bo i są na Bluetooth i macie takie bezprzewodowe już i macie takie zakładane, w zależności od preferencji i jakby no też kasy, budżetu, jaki macie na taki, taki prezent, to te słuchawki to jest naprawdę świetna sprawa, a posiadanie fajnych słuchawek To nie jest takie oczywiste, bo przeważnie wszyscy mamy te, co dają do kompletu w telefonie. No bo po co, po co będę kupować inne? Jeżeli oczywiście znacie daną osobę i potraficie zgeneralizować, co, w czym byłoby jej dobrze, to zakupienie fajnego sweterka dla mężczyzny. Myślę, że facet w fajnych dżinsach z fajnym paskiem, z klamrą, do tego też y, nawiązując, y, pasek jest też fajną sprawą i nawet, y, bo chyba nie powiedziałam tego dla prezentu dla niej, jeżeli kupicie osobie jakiś fajny, oryginalny y, pasek za sto pięćdziesiąt dwieście złotych, możecie już kupić naprawdę super paski, za trzysta to już w ogóle zajebisty. Jeżeli kupicie i to i facet, i kobieta, to do takiego pask-, paska wystarczy już właśnie dokupić jakąś czekoladkę, e, ulubioną Twojego faceta, taki fajny, oryginalny pasek z jakąś fajną klamrą. Posiadanie go jest naprawdę, e, no super rzeczą, no. Wychodzimy gdzieś, nie wiem, na imprezę, wychodzimy do znajomych, wychodzimy właśnie na Wigilię, na Sylwestra, e, na jakąś, nie wiem, na jakiekolwiek święta są i tak dalej i chcemy się fajnie ubrać, to ten pasek u faceta, fajne dżiny, fajny pasek i właśnie sweterek, taki fajny, niby elegancki, ale casualowy, taki na luzie, naprawdę robi robotę i facetowi nic więcej nie jest potrzebne. <laughs> Więc y, zakup y, dla faceta pod, y, pod względem paska i fajnego swetra jest super. Jeżeli masz kasę i stać się na to, żeby kupić fajny sweter i fajny pasek, super kombo. Jeżeli do tego dorzucisz dżinsy, to jesteś już w ogóle najlepszą laską ever po prostu. Jeśli żeby to jeszcze pasowało na tego faceta, to już w ogóle sztos. Nawiązując do tego sportu, to jeżeli mężczyzna chodzi na siłkę i korzysta, i biega, albo jest jakiś tam zajarany innym sportem, to oczywiście też ubrania sportowe, które jak wiecie czy nie wiecie, nie są tanie, więc super bluzka sportowa albo taka bluza, bo teraz jest zimno, więc może jakaś bluza, czy jakaś kurtka do biegania, jeżeli jest na tyle aktywny. Mm, fajne. Właśnie zawsze mam z tym problem, bo ja, znaczy się inaczej, ja nie mam problemu z tym, żeby kupować mojemu mężowi buty i często to robię. I być może to jest złe, bo jest taki przesąd, że jak się kupi buty, to ktoś odejdzie. Nie wiem, ym, tyle razy kupiłam... O Boże, wylałam wodę. Tak się podekscytowałam tym sportem, że aż woda mi się wylała z wrażenia w szklance. Więc nawiązując do tych ubrań sportowych, do tych butów, bo, bo o butach mówiłam, to ja naprawdę nie mam problemu i tyle razy, ile już kupiłam mojemu mężowi buty, to chyba tego nawet nie zliczę. E, lubię to robić, wydaje mi się, że e, mam fajne wyczucie stylu, jeżeli chodzi o mojego męża i zawsze dla mnie dobrze wygląda, a dla mnie wyglądać ma zawsze dobrze i to jest najważniejsze, reszta się nie liczy. Więc bardzo dużo kupiłam mu butów i e, jeżeli chodzi o ten cały przesąd, to jeszcze jest ze mną. E, więc nie wiem, ile muszę mu kupić butów. <laughs> Powiedzcie mi, ile trzeba kupić tych butów? <laughs> Bo ja tych butów kupiłam już chyba z dwadzieścia.
Nie wiem, co zrobiłam źle. I dalej ze mną jest, więc what the fuck, to chyba nie działa po prostu. Wracając do tematu, jeżeli nie boicie się i nie macie z tym problemu i nie jesteście przesądni, to zakup fajnych butów sportowych też jest super sprawą. I nawet jeżeli chodzi o kobiety, bo tego też nie wspomniałam, zakup butów też jest fajny, ale kobiecie to już wydaje mi się, że troszkę trudniej niż facetowi. No i tak, no to mamy sportową odzież, mamy słuchawki dla faceta, mamy fajny pasek, mamy e, fajny sweter, fajną koszulkę na siłownię, fajną bluzę na siłkę albo do biegania jakąś kurtkę, yy, fajne leginsy. Czy też możecie zakupić taką fajną odzież termiczną, jeżeli macie yy, mężczyznę, który na przykład pracuje na zimnie, yy, jest narażony gdzieś tam na zmarznięcia, jeżeli chodzi o tą porę roku i wiecie, że na przykład nie posiada, a, a na pewno jest mu zimno, bo taką, a nie inną pracę wykonuje, to zakup super takiej fajnej odzieży termicznej też jest fajny i ta odzież termiczna wcale nie jest tak tania, jak sobie z-, sprawdzicie. Kolejną kwestią, jeżeli chodzi o jakąś tam sportową y, akcję, to wydaje mi się, że torba na siłownię. Torba na siłownię y, zawsze jest cool. E, posiadanie takiej fajnej torby na siłownię, gdzie macie jakąś przegródkę na, na to picie, na tą odżywkę, ym, na buty osobny jakiś worek do tego i tak dalej. To jest naprawdę też fajną sprawą. I myślę, że taki facet będzie zadowolony z takiej fajnej torby sportowej. Jak właśnie, tak jak mówię, dorzucicie do tego jeszcze jakieś białko, dorzucicie do tego, e, nie wiem, jakieś te e, batony pro-, proteinowe, e, to też fajne do tego, do gadżet możecie dorzucić i prezent jest gotowy w zasadzie. Ja pamiętam swój pierwszy prezent mojemu mężowi właśnie taki kupiłam. E, to była torba sportowa, chyba z Nike bodajże, ale nie pamiętam, chyba tak. Tak, chyba z Nike. I właśnie do tego dorzuciłam mu tam jakieś białko, jakieś e, słodycze, tylko te takie zdrowe. E, i, i był mega zadowolony z tej torby, a też wiedziałam, no bo widzicie, wszystko chodzi o tą obserwację, wiedziałam, że jego torba już nie wygląda najlepiej i dobrze byłoby mi się już jej pozbyć z domu, <laughs> więc zakupiłam mu nową. I właśnie o to chodzi, żebyście zauważyli to, zaobserwowali, co danej osobie się przyda i z czego będzie zadowolona. A na przykład ja wtedy widziałam, że mój mąż tak nie kupuje, nie gada nic o tej torbie, żeby sobie kupił, e, w ogóle nie wspomina, że ona jest do kitu już i do dupy i najlepiej to ją wyrzucić, dalej z nią chodzi, dalej, że tak powiem, użytkuje i nie ma w tym nic złego, okej, ale wiem, że jak mu kupię, to na pewno się ucieszy i mu się to przyda po prostu. Bo ja ogólnie, jeżeli chodzi o prezenty i dla kobiet, i dla mężczyzn, nie lubię robić prezentów tak zwanych z dupy. Czyli po prostu wchodzę do sklepu, a może mi się przyda. No nie może, no jeżeli chcesz komuś zrobić prezent i to ma być fajny prezent, to pomyśl o tej osobie chociaż trochę, nie wiem, no troszeczkę, co robi, co się interesuje, gdzie pracuje, jaka jest yy, i tak dalej, i tak dalej. Może bywasz u niej w domu, to coś możesz zauważyć, tak? Więc mi się wydaje, że jest to właśnie ważne, żeby ten prezent był taki Dla tej osoby. Wiadomo, możecie nie trafić w gust i tak dalej. Zawsze zostawcie sobie paragon. Zawsze jakby zabezpieczcie się tym, że jeżeli na przykład będzie coś za dużo albo za mało, bo troszkę źle oceniliście wygląd danej osoby i wydawało Wam się, że ma S, a jednak musi mieć, nie wiem, tą bluzę M K i wtedy będzie się lepiej czuć. Super stary, daj tą bluzę, ja ją wymienię na M K, zobaczę, czy jest ekstra, ale fajnie, że Ci się podoba, tak? Czy tam dla dziewczyny. Więc tak samo, o właśnie, dla facetów nawiązując, bo widzicie, ja to robię na żywo, szybko i znowu mi się pojawił kolejny prezent. Bluza. Fajna, oryginalna bluza, która kosztuje minimum z dwie stówy. Jak wychodzicie gdzieś na lepszej promce, to już w ogóle ogień. Z Championa, z Lee, z Wranglera, z Polo. Co my tam jeszcze mamy takiego, co jest teraz takie na topie? Z Vansa, myślę, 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 z Gapa i z Guessa, o. Z tych takich firm yy, fajniejszych, tak? Będzie ktoś zadowolony, będzie miał fajną, oryginalną bluzę, na którą może nie, że nie mógłby sobie pozwolić, ale szkoda mu jest kasy, żeby to kupować, bo w zasadzie jak kupi sobie w Reserve albo w H and M za sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, to też jest okej i daje radę. Ale fajnie już i lepiej się człowiek czuje, jak ma taką oryginalniejszą. No niestety na nasz mózg w większości tak działa, więc nie wyprzemy tego z siebie chyba, że gdzieś człowiek podświadomie lepiej czuje się, jak tu pisze Champion, Lee, yy, nie wiem co tam jeszcze, Gap yy, i tak dalej. I nie oceniam ani nic, też lubię mieć coś oryginalnego, więc whatever. Nie widzę w tym nic złego naprawdę. Zegarek. Tak, o tak, zegarek. Jeżeli macie trochę większy budżet niż powiedzmy ta stówa, dwie stówy, to zakupienie zegarka naprawdę jest ekstra. I na przykład jeżeli to jest zegarek dla waszego dziadka albo dla waszego taty, to fajnie jest zrzucić się, nie wiem, z siostrą, z bratem albo razem z mamą, jeżeli jesteś yy, samotnym dzieckiem. Jeżeli jesteś jedynakiem, o tak chciałam <laughs> powiedzieć. Jeżeli jesteś jedynakiem, to fajnie jest na przykład zrzucić się razem z mamą na prezent dla taty. Mamo, słuchaj, masz pomysł na prezent dla taty? No nie bardzo. No to może zrzućmy się po, nie wiem, po sto pięćdziesiąt złotych, po dwieście i kupimy tacie jakiś zarobisty zegarek, bo fajnie jest też porozmawiać z kimś innym, jeżeli nie stać Was na tyle, a jest to wasz, wasz wspólny mężczyzna gdzieś tam powiedzmy, to fajnie jest zrzucić się z nim na prezent. Fajna, fajna sprawa, żeby gdzieś tam podzielić czasami ten prezent, a ta osoba będzie naprawdę bardziej mega zadowolona z takiego prezentu na spółę super, o którym marzyła powiedzmy, niż z takiego właśnie z dupy. Sweterek z H and M za pięćdziesiąt złotych, masz, ciesz się, że coś dostałeś. Czasami warto też sobie pogadać z siostrą, z bratem, z kuzynką, z mamą, z tatą, z teściową, ze szwagierką nawet. No, u faceta tak samo jak u kobiety możecie mu wykupić na przykład karnet na pół roku na tą siłownię czy na basen, jak wiecie, że chodzi i że kupuje co miesiąc, to już na przykład możecie opłacić z góry i do tego coś mu dokupić. Jeżeli faceci, a większość facetów wydaje mi się, że trochę gdzieś tam jest sportowych, gdzieś tam jednak ta siłownia, coś tam jednak robią, więc y, może dla nich na przykład zamiast słodyczy, chyba że mają jakąś swoją ulubioną słodycz, nie wiem, mój mąż to na pewno jakbym mu do każdego prezentu dorzuciła Raffaello, to jest tak zadowolony, że ten cały prezent schodzi na drugi plan, a fajnie, że dostał to Raffaello, bo sam sobie nie kupi, bo y, nie chodzi oczywiście tutaj o kasę, tylko Nie kupi sobie, no bo gdzie on będzie jadł słodycze? On nie jest słodyczy. Ja? Ja nie, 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 ja w ogóle nie lubię. No, także <laughs> sam sobie nie kupi, ale jak dostanie, to jest mega szczęśliwy. Myślę, że właśnie jeżeli chodzi o słodycze dla faceta, to fajnie jest mu kupić właśnie te batony, batony proteinowe, jakieś masło orzechowe, które użyje do swoich szejków, też właśnie jakiegoś shakera, jakieś białko. To są takie fajne dodatki, które możecie zakupić swojemu facetowi. Ale jeżeli yy, Wasz facet jest sportowy, to możecie poczytać na necie, zobaczyć. Teraz bardzo dużo też takich sławnych osób gdzieś tam produkuje te swoje białka i tak dalej, i tak dalej, wszystkie odżywki, więc możecie poczytać, zobaczyć, zagłębić się i na przykład zakupić taki zestaw, który wyjdzie Was dużo. Więc to będzie super, super prezent. Możecie szczaić, co on tam tak je, na przykład jakieś tabletki, witaminy, coś tam i kupić mu to wszystko, tylko na przykład z innej firmy, żeby sobie wypróbował, przetestował, bo sam nie pójdzie, nie kupi, bo na przykład ma już sprawdzone i w kółko ma to samo. Dla faceta też, jeżeli chodzi o zimę, e, fajną sprawą, oczywiście jeżeli wiecie, że dany mężczyzna będzie chodził, jest czapa, ale tu już właśnie mówię o jakiejś fajnej, oryginalnej czapce, czyli za taką czapę zapłacicie dobrą stówę, jak nic, więc taka fajna, oryginalna czapa, do tego dorzucić właśnie, jeżeli ćwiczy jakieś białko, jakiegoś shakera i już macie fajny prezent świąteczny. Jeżeli chodzi w czapie, to na pewno się będzie cieszył. Jeżeli chodzi w jakimś kominie, czy też w jakimś szaliku i używa takich rzeczy, to z takiego kompletu też się pewnie ucieszy, jeżeli chodzi o czapę i, i szalik. Na przykład macie mężczyznę, który dużo właśnie, tak jak mówię, pracuje na dworze, to też fajne rękawiczki, yy, takie, żeby były ciepłe, żeby nie przemakały. To też jest super gadżet, który na pewno tej osobie wtedy się przyda, bo gdzieś tam dużo jest na, na zimnie, na dworze, pracuje. Porsche, takie na baterię. <laughs> Sorry. Kochanie, stoi przed blokiem, kupiłam Ci Porsche. Nie mogłam się powstrzymać. Tu masz pilot i dajesz taką tą, takiego pada jak do PlayStation. Możesz sobie pojeździć. <laughs> Tak, to są moje czarne żarty, to są takie żarty, które trzeba wyciąć. Są tu łyk wody jeszcze z tego, co sobie wylałam. Taka, yy, taka sroga dla tych mężczyzn, no nie fajnie teraz powiem, ale moim zdaniem mężczyznom częściej gdzieś spada ten telefon i jest narażony na to, że telefon się zepsuje, obije, szybka pęknie i tak dalej, i tak dalej. Będzie porządna obudowa, taka, która się nie z-, przy której nic nie stanie z tym telefonem. Ja Wam podlinkuję na dole obudowę, którą, yy, która teraz na rynku jest też pożądaną obudową na telefon, dzięki której wasz, z Waszym telefonem nic się nie stanie. Ale y, wiem, że to chyba nie jest na wszystkie modele telefonu, więc musielibyście sobie sprawdzić, czy akurat na dany model telefonu y, by było. Też chyba pamiętam, to można tam dać na tą obudowę jakąś, jakieś swoje zdjęcie chyba, albo tapetę. Jakieś śmieszne kapcie po domu, jeżeli wasz facet jest kapcio, kapciowy <laughs> i lubi chodzić w kapciach po domu, też jakieś ciepłe kapciochy. Myślę, że to też jest fajny prezent. Jeżeli y, jest to wasz partner, to oczywiście fajne majtki, bokserki, oryginalne. Na przykład y, mi osobiście, ja wiem, że to jest taki trend, który teraz panuje wszędzie, ale y, nie wiem czemu, jak wystają te gumy z majtek Calvina Kleina, to mi się to podoba. <laughs> Nie zrozumiem tego, ale jeżeli mężczyzna się schyli i gdzieś widać mu ten pasek z Calvina Kleina, to dla mnie jest okej. Nie wiem, być może to jest tak już wypromowane, że właśnie nam to nie przeszkadza ludziom. Czy też tak czujecie, czy, czy, czy macie odwrotnie, czy Was to razi? Bo mi to wtedy pasuje, jak widać te majtki z Calvina Kleina, ale jak to są inne i jakieś beznadziejne i brzydkie i w ogóle, no to nie, to sobie myślę, no ohydne, widać mu te majciochy. Te bokserki chyba są przeważnie po dwa, trzy pakowane, coś takiego. Jakieś bransoletce, jeżeli Wasz facet lubi, ale to już są naprawdę yy, takie prezenty, no musiałabym tutaj chyba godzinę, jak nie półtorej siedzieć i Wam opowiadać, może to, może to, może to, może to i wymyślać, ale z takich, mi się wydaje, podstawowych i z takich, z których facet będzie zadowolony i Wy będziecie zadowolony, że taki prezent dałyście, to właśnie to, co powiedziałam, tylko każdy z rodzaju tego, tych prezentów, które gdzieś tam wymieniłam, musicie dopasować do danej osoby, czyli kolor, długość, wielkość. Niektórzy lubią bardziej obcisłą bluzę, niektórzy lubią czapę taką, żeby była na całą głowę, a niektórzy, żeby im tu trochę tak wisiała. Na przykład mój mąż wygląda beznadziejnie w czapce, jak miałby taką jak taki, yy, taką naciągniętą. No brzydko, jemu taka czapa nie pasuje, on musi mieć taką czapę gdzieś tu trochę z tyłu wisi i wtedy wygląda fajnie. Pasować pod tą osobę, czyli jak na przykład torba na siłownię, to nie wiem, czarna, szara, pomarańczowa, lubi bardziej kolory, czerwona, różowa, może nawet różowa, czemu by nie. Czy jakaś śmieszna, czy taka normalna, standardowa. Wszystko, wszystko zawsze musicie dopasować do danej osoby, co bardziej lubi, jaka jest, także no, żeby ten prezent był taki bardziej, jak to tak profesjonalnie powiedzieć, spersonalizowany. Nie taki od czapy z dupy, po prostu masz i się ciesz. Wydaje mi się, że to wtedy zostanie docenione i wtedy ta osoba będzie naprawdę szczęśliwa, że taki właśnie prezent, a nie inny dostała. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Chciałabym tylko przypomnieć o pozostawieniu kciuka w górę oraz o subskrypcji mojego kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami, które dodaję. Mam nadzieję, że czymkolwiek się zainspirowaliście, jeżeli chodzi o prezenty dla niej i o prezenty dla niego, że cokolwiek wpadło gdzieś tam w Wasze gusta i pomogłam Wam gdzieś tam stworzyć ten prezent, czy też go w sumie w całości wymyśliłam. To będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie swoje jakieś sprawdzone sposoby na to, aby, aby zrobić komuś prezent i macie jakieś prezenty, które u Was się co roku sprawdzają i je podarowujecie mężczyznom czy też kobiecie, to bardzo proszę Was o pozostawienie w komentarzu tego pomysłu. Być może też ja czymś się zainspiruję, o czym nie pomyślałam po prostu. Buziaki!